Motyw eksploracji kosmosu oraz wyścigu kosmicznego od czasu do czasu przewija się w grach planszowych. Wystarczy wspomnieć taki klasyk jak Zimna Wojna, w przypadku którego mamy nawet specjalny tor kosmiczny, na którym oba mocarstwa, czyli Z S R S oraz U S A, ścigają się, próbując zdominować wyścig i wysłać jako pierwszy człowieka na Księżyc. Gra, którą dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jest skoncentrowana właśnie na tej próbie posłania człowieka na Srebrny Glob, a więc pozwoli nam odtworzyć to, jak wyglądał proces przygotowawczy do misji Apollo jedenaście i jednocześnie pozwoli także na zobaczenie, z jakimi wyzwaniami wiązało się poprowadzenie tego projektu. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Dzisiaj Wojennik wystrzeliwuje nas w kosmos, bowiem moją intencją jest opowiedzenie Wam i pokazanie gry, która pozwoli na odtworzenie przebiegu kosmicznego wyścigu, a w zasadzie pozwoli na pokazanie tego wyścigu z amerykańskiej perspektywy. Chciałbym Was bowiem zaprosić do obejrzenia unboxingu tytułu Tranquility Base. Tranquility Base to tytuł, który został wydany w dwa tysiące szóstym roku, ale w dwa tysiące osiemnastym roku pojawiła się reedycja tego tytułu, bowiem w tym momencie wydawnictwo Worthington Games postanowiło sięgnąć po ten tytuł. Sama gra została zaprojektowana przez Vana Overbeya i pozwala na zilustrowanie przebiegu misji Mercury, misji Gemini, Apollo, które w konsekwencji doprowadziły do pierwszego załogowego lądowania na Srebrnym Globie. Jest to gra przeznaczona dla jednego do czterech graczy, a korzystając ze specjalnego rozszerzenia Soviet Moon, które dzisiaj także chciałbym Wam pokazać, możemy zagrać również w gronie pięciu osób. Minimalny wiek gracza wyceniony został na dziesięć lat lub więcej, a czas pojedynczej partii na około czterdzieści pięć do dziewięćdziesięciu minut. Jeśli chodzi o samą grę, to jest to gra, w przypadku której będziemy posługiwać się kartami. Kartami, które posiadają z jednej strony opis mechaniczny, ale z drugiej strony także bardzo duży, bardzo rozbudowany opis, mówiący nam o tym, co dana karta przedstawia i co dane wydarzenie, postać w programie kosmicznym robiły lub co wniosły w ten program. Czyli generalnie mamy układ kart, który znany jest z wielu innych gier, w którym z jednej strony mamy aspekt mechaniczny, z drugiej walor edukacyjny. I Tranquility Base jest właśnie tego typu grą, więc będziemy zagrywać karty, będziemy ścigać się o możliwość wysłania człowieka na Księżyc, ale jednocześnie będziemy także uczyć się i będziemy odtwarzać przebieg wszystkich misji, które doprowadziły Amerykanów do skutecznego posadzenia lądownika na powierzchni Srebrnego Globu. Dzisiaj o tym, jak ta gra wygląda, bowiem chciałbym Wam pokazać jej elementy, a na końcu bardzo krótkie podsumowanie z moimi pierwszymi wrażeniami. Zajrzyjmy więc teraz do pudełka z grą Tranquility Base.
Poniżej Tranquility Base, the exciting game of America's race to the moon. Na okładce logo History in Action Games, Worthington Publishing, ale wszystko w tej samej tonacji kolorystycznej, świetnie połączone z jednoczesnym tłem w postaci zdjęć. To nie jest grafika, to są zdjęcia, ale przypominające faktycznie grafikę. Mamy w związku z tym księżyc gdzieś tam daleko w tle, mamy rakietę, mamy różnego rodzaju inne elementy przywołujące na myśl kosmiczną eksplorację. Po drugiej stronie pudła znajdziemy z kolei opis tego, o czym traktuje gra. Mamy więc informację, że Tranquility Base jest grą, w przypadku której wcielimy się w rolę decydentów w NASA i będziemy przez projekty Mercury, Gemini i Apollo dążyć do tego, aby wysłać załogową misję na Księżyc. Mamy także kolejne zdjęcia ilustrujące, jak wyglądają przykładowe komponenty. Wreszcie także mamy rozpiskę mówiącą o tym, co znajduje się w środku, że jest to gra przeznaczona dla jednego do czterech graczy w wieku dziesięciu lat lub więcej, a pojedyn-, czas pojedynczej partii powinien wynieść od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu minut. Co istotne, w tym opisie mamy także informację, że Tranquility Base jest grą, która nie wymaga jakiejkolwiek wiedzy dotyczącej programu kosmicznego. W związku z tym możemy spokojnie zagrać ten tytuł, traktując go jako edukacyjne narzędzie do tego, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o programie Apollo, ale i również o wcześniejszych programach, a więc Mercury, Gemini, które poprzedziły program Apollo, a które również stały się bardzo ważnymi kamieniami milowymi w drodze do podróży człowieka na Księżyc. Zajrzyjmy teraz do środka, zobaczmy, jak w praktyce wyglądać będą elementy, którymi przyjdzie nam grać, kiedy usiądziemy już do rozgrywki w Tranquility Base. Na samym wierzchu instrukcja, a w zasadzie dwa biuletyny. Pierwszy, The History Behind the Cards. I to jest dodatkowy element, który sprawia, że ten konkretny tytuł posiada faktycznie wysoki walor edukacyjny, a więc rozpiska tego, co znajdziemy na kartach. A więc mamy opis tego, jak wyglądał kosmiczny wyścig, jak wyglądały programy Mercury, Gemini, Apollo. Mamy także fantastyczne zdjęcia. Mamy następnie opis kart, a więc tego, co znajduje się na kartach, gdzie możemy po kolei zapoznać się z historią na przykład misji Gemini dziewięć, Gemini dziesięć, później misję Apollo. Trochę dodatkowych zdjęć.
Fantastyczne zdjęcie X piętnaście. A na końcu także słowniczek, który pozwala nam na lepsze zrozumienie, jak wyglądają wykorzystane w rozgrywce, w zasadzie w grze terminy, a więc przykładowo mamy termin taki jak telemetria, jak zero gravity, roll, retrorocket. To wszystko są Retrorocket, to wszystko są terminy, które są wykorzystywane na kartach, które są także terminami wykorzystywanymi w programie kosmicznym. W związku z tym fajnie, że i tego typu dodatek się tutaj znalazł. Na końcu mapki Lunar Facts on and Apollo Landing Sites, czyli na tej mapce możemy zobaczyć, gdzie lądowały poszczególne misje Apollo, więc jedenastka, dwunastka, trzynastka rzecz jasna nie, bo Apollo trzynaście większość z nas wie, że na Księżyc nie doleciał, ale to zupełnie inna historia. Czternastka, piętnastka, szesnastka, siedemnastka. Mamy także zdjęcie jednego z fantastycznych regionów Księżyca pokrytego kraterami. Drugim dokumentem, który znajdziemy w pudełku, są już zasady. Zasady liczą w sumie około siedemnastu, szesnastu stron. Mamy na końcu także dedykację, trochę dodatkowych zdjęć, a opis, opis tego, jak wygląda rozgrywka, jest nieco wcześniej. A więc nie zajmuje to aż tyle miejsca. Mamy w związku z tym opis tego, jak chodzi gra, jak wyglądają komponenty, z których będziemy korzystać, jak wygląda przygotowanie rozgrywki. Później także poszczególne fazy, a więc krok po kroku opis tego, jak do tego tytułu należy usiąść. Następnie pewne koncepty, jak zwyciężyć w rozgrywce, trochę graficznych przykładów, ale i również już od strony siódmej Brief Gameplay Example, czyli w praktyce okazuje się, że zasady gry mamy opisane na sześciu stronach, a później mamy przykładową rozgrywkę. Mamy też od strony dziewiątej zasady pozwalające na zabawę solo i opis dodatkowo tego, jak funkcjonują karty. Tak oto wygląda instrukcja. Kolejnym elementem są żetony, które będą wykorzystywane w grze i tu mamy dwa arkusze żetonów. Tak one wyglądają z bliska. Przykładowo tu mamy żetony paliwa, a więc to są wszystko żetony rakiet nośnych, ale i nie tylko. Większego formatu okrągłe żetony, gdzie mamy naszywki, zdaje się, lub w ogóle symbole poszczególnych misji. Mamy w związku z tym przykładowo dwunastkę, mamy Gemini First Spacewalk. Na wzór tego, co na przykład dotyczyło okrętów podwodnych w drugiej wojnie światowej, mamy też poszczególnym misjom przyporządkowane konkretne emblematy. Apollo piętnaście, Apollo jedenaście, Apollo dwanaście. Te żetony są dwustronne, całkiem dobrej jakości. Tak wygląda ich rewers.
Drugi arkusz, identyczny z tą różnicą, że oczywiście mamy innego rodzaju żetony, bo żetony innych misji. Tu mamy trochę żetonów misji Merkury. Jak widać, one też ewoluowały, każda z nich, każdy z nich inny. Kolejna jest plansza. Plansza będzie miała kwadratowy kształt i tak oto prezentuje się w całej okazałości. Mamy w związku z tym księżyc, mamy miejsca lądowań razem z podstawowymi strukturami terenu, jakie znajdują się na Księżycu i mamy także miejsca, gdzie będziemy umiejscawiać poszczególne znaczniki, gdzie również będziemy wykorzystywać specjalne tory. Jak widzimy, tych torów, widzicie, tych torów mamy w sumie cztery, po jednym w każdym narożniku, a więc dla maksymalnie czterech graczy. Dalej mamy naklejki, cztery naklejki w czterech różnych kolorach, cztery czarne dyski, ponownie po jednym dla każdego gracza, karty i tych kart jest sporo, jak widzicie. Obejrzyjmy większą talię. Te karty okraszone będą ilustracjami, a w zasadzie zdjęciami, podobnie jak w przypadku wieczka pudełka, okładki pudełka. To nie będą grafiki, to nie będą ilustracje, ale to będą zdjęcia, ale zdjęcia niesamowicie klimatyczne dla każdego, kto lubi temat kosmosu, który lubi temat eksploracji kosmosu, ale i również programu kosmicznego, to jest nie lada gratka. Misja Gemini cztery, Apollo siedem, Apollo siedemnaście, Mercury dziewięć Power Failure, Houston We've Had a Problem, Atlas D, Mercury Spacecraft. No i tak jak powiedziałem, to jest gratka dla wszystkich osób, które siedzą w temacie programów kos-, programu kosmicznego, które interesowały się tym albo chciały się zainteresować tym, jak wyglądała historia, która doprowadziła finalnie Amerykanów na Księżyc. Więc po kolei w zasadzie zapoznając się z poszczególnymi kartami, jak widzicie, one są także okraszone informacjami historycznymi. Możemy, Wernher von Braun, możemy zapoznać się z tym, jak wyglądało masa, jak wyglądała masa ciekawostek, jak wyglądała masa detali dotyczących poszczególnych misji. To jest coś rewelacyjnego, coś, co mnie osobiście bardzo się podoba. Swego czasu oglądałem cały serial traktujący o programie kosmicznym. Z przyjemnością odświeżę sobie ten temat, oglądając także karty, zapoznając się z treścią tego, co znajduje się na tych kartach, bo no nie sztuką będzie zagrać mechanicznie, jak widzicie na części kart. Na wszystkich kartach mamy także element akcji, czyli mamy informację, ile paliwa kosztuje dana, dana karta, co nam, co nam daje. No ale oprócz tego bardzo ważna jest ta dodatkowa warstwa informacyjna, która pozwoli nam na pogłębienie naszej wiedzy w tym zakresie. Tak wyglądają w związku z tym karty, tak wygląda koszulka. Oprócz tych elementów mamy jeszcze dodatek do gry, który zamknięty był w tej wersji, to jest Soviet Moon. A więc jest to dodatkowe rozszerzenie, które też dzisiaj chciałbym Wam pokazać. Soviet Moon to rozszerzenie, które dodaje, jak łatwo się domyśleć, możliwość grania także Sowietami. A więc dodatkowo wprowadza element rywalizacyjny pomiędzy Stanami a Z S R S, a więc dokładnie to, co mieliśmy historycznie w momencie, gdy oba mocarstwa rywalizowały ze sobą o to, które z nich jako pierwsze zdoła posłać misję załogową na Srebrny Glob. W tym rozszerzeniu znajdziemy jeden czarny dysk z naklejką. Jak widzicie, to będzie naklejka symbolizująca Rosjan. Mamy trochę dodatkowych kart. Soviet Moon. Koszulka jest ta sama. Same karty przedstawiają historię wyścigu kosmicznego z sowieckiej perspektywy. Tu przykładowo Sputnik jeden, World's First Satellite, a więc pierwszy satelita Ziemi, Sputnik jeden. Oprócz tego mamy Lunę trzy, Wostok jeden, a więc misję, która wyniosła pierwszego człowieka, Jurija Gagarina, na orbitę, Wostok trzy i cztery, Wostok sześć, Siergiej Korolew, a więc różnego rodzaju elementy, które przywodzą na myśl sowiecki program kosmiczny. Oprócz tego krótka instrukcja, która mówi nam o tym, jak korzystać z elementów, które znajdują się w rozszerzeniu. Nie ma tego zbyt wiele, raptem cztery strony instrukcji, łącznie z opisem kart, kilka dodatkowych żetonów podobnej jakości, First Man in Space, World's First Satellite, World's First Spacewalk, First Women in Space, First Soft Landing on Moon, a więc wszystko to faktycznie osiągnięcia sowieckie, choć finalnie ten najbardziej spektakularny wyczyn, a więc posłanie żywego człowieka na Księżyc i bezpieczny powrót załogi, było dziełem Amerykanów. I dodatkowa mini planszetka wykorzystywana, kiedy grać będziemy z tym rozszerzeniem, a więc Soviet Moon, Tak oto prezentuje się ta mini planszetka. Bardzo ładna, podoba mi się wizualnie. Wygląda to niesamowicie spektakularnie. Dodatkowe pola na żetony i specjalny tor, który może być wykorzystywany przez Sowietów dla potrzeb osiągnięcia Księżyca przed Amerykanami. Tak wyglądają w praktyce elementy zamknięte w pudełku do Tranquility Base. Zapraszam teraz do szybkiego podsumowania, w trakcie którego chciałbym opowiedzieć o swoich wrażeniach po obejrzeniu tych komponentów.
Tranquility Base przeszło pewną metamorfozę od momentu, gdy po raz pierwszy zostało wydane. I wydanie Worthington Publishing z dwa tysiące osiemnastego roku stoi na naprawdę wysokim poziomie, jeśli spojrzymy na to, jak wygląda jakość rzeczy, które otrzymujemy. In plus poczytują na pewno to, że na kartach znajdziemy fotografie. Fotografie, które wprost ilustrują rakiety, postacie, różnego rodzaju inne elementy, które były istotnymi kamieniami milowymi programu kosmicznego. To pozwala w jeszcze lepszym stopniu poczuć klimat samej gry, pozwala także jeszcze mocniej podnieść walor edukacyjny tego tytułu. Pewnie było też tańsze w realizacji, bo po co coś ilustrować, jeśli można sięgnąć po gotowe zdjęcia. Ale takie podejście z uwagi na tematykę gry, z uwagi także na jej aspekt edukacyjny, jak najbardziej jest dla mnie w porządku. Podoba mi się plansza, podoba mi się jakość żetonów. Tutaj naprawdę nie ma się za bardzo do czego przyczepiać. Mógłbym się przyczepić do autora, ale myślę, że to jest temat na zupełnie inną rozmowę i na zupełnie inny temat, więc na chwilę obecną pozwolę sobie pominąć to po prostu milczeniem. Jeśli chodzi o elementy samego Tranquility Base, to na pewno wyglądają zachęcająco. Mnie osobiście zachęciły do tego, żeby po ten tytuł sięgnąć. Podoba mi się także to, że w pudełku dostajemy rozszerzenie, od razu pozwalające także na wprowadzenie pewnego elementu rywalizacyjnego, bo jeżeli mamy samych Amerykanów, to nie ma tego elementu zagrożenia, tego wyścigu, a jak dorzucamy Sowietów, to już od razu robi się ciekawiej, robi się intensywniej. Jestem ciekawy, jak Tranquility Base chodzi w praktyce. Opowiem Wam o tym oczywiście w trakcie kolejnych materiałów. To był unboxing gry Tranquility Base, wydanej w dwa tysiące osiemnastym roku przez wydawnictwo Worthington Publishing. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam także do innych materiałów na Wojennik T V. Zajrzyjcie też na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.